Dzień dobry, nazywam się Magdalena Siejka, jestem pośrednikiem kredytu hipotecznego. I to jest kolejny odcinek Waszych pytań i moich odpowiedzi odnośnie zagadnień kredytu hipotecznego. Zadajecie mi komentarze, zadajecie mi pytania w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, więc postanowiłam je zebrać, pogrupować tematycznie i udzielić Wam również odpowiedzi na te pytania w formie nagrania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wkładzie własnym, a dokładnie wkładzie własnym, gdzie jako ten wkład własny może być druga nieruchomość. Czy jest to możliwe? Gdzie? Więc dostaję od Was dosyć sporo pytań w tym zakresie, więc postanowiłam odpowiedzieć na kilka. Pytanie pierwsze. Mam pytanie, czy jeżeli mam własne mieszkanie warte około 450 tysięcy złotych i nie chcę go sprzedawać, a chcę kupić nowe, <clears throat> łącznie 600 tysięcy złotych z wykończeniem, to czy mam możliwość wzięcia kredytu pod zastaw tego pierwszego mieszkania bez żadnego wkładu własnego? Tak, jest taka możliwość. <clears throat> Jedyną możliwością, jedynym bankiem, który daje taką możliwość, to jest Santander. Tylko trzeba pamiętać tutaj o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Jeżeli chodzi o mieszkanie, to musi być ono mniej więcej znaczy taka minimalna wartość, połowa mieszkania, połowa nieruchomości, którą chcemy nabyć. Tutaj w przypadku klientki, która do mnie napisała, mieszkanie nowe to jest 600 tysięcy, jej mieszkanie to jest 450, więc jak najbardziej, ponieważ minimum 300 tysięcy wartość tego obecnego mieszkania musiałaby mieć, żeby bank nie potrzebował żadnych dodatkowych środków, żadnego dodatkowego wkładu własnego, tylko w formie tego mieszkania. Trzeba pamiętać, że jest to dobra możliwość, dobra opcja dla osób, które rzeczywiście nie mają żadnej gotówki, tylko niestety czas oczekiwania na ten moment w Santanderze to jest 3-4 miesiące. Więc tutaj musicie zadać sobie pytanie i sprawdzić, tak, na co potrzebujecie ten kredyt i czy zbywca bądź deweloper będzie chciał czekać tyle czasu po prostu. Pytanie drugie. Jeżeli daję swoje mieszkanie na wkład własny, i biorę kredyt na całą nową nieruchomość, to mam w dalszym ciągu pierwsze mieszkanie, które mogę na przykład wynajmować. Czy dobrze rozumiem? Czy mogę je w każdej chwili sprzedać i jeśli tak, to czy całość musi pójść na spłatę kredytu? Jakie jest ryzyko takiego rozwiązania? Generalnie ryzyko jest takie, że jak dajemy drugą nieruchomość i coś się wydarzy, że przestaniemy spłacać ten kredyt, no to bank zabiera nam dwie nieruchomości, ponieważ jakby na obydwu ma zabezpieczenie. Oczywiście, jeżeli jest druga nieruchomość, to można ją sprzedać, ale tylko za zgodą banku, tak? Ponieważ no, nikt nie sprzeda, jakby nie ma możliwości sprzedania jej bez wiedzy banku, no, ponieważ w dziale czwartym jest wpisana hipoteka, tak, na tym mieszkaniu. I tutaj no, raczej bank nie będzie miał problemów z tym, żeby ją sprzedać, ale wtedy właśnie zastrzeżę, że na przykład czy część, czy całość musi pójść na spłatę. To już jest kwestia indywidualnej decyzji banku do danej sytuacji, danego kredytu, więc musicie o taką zgodę i jak to by dokładnie wyglądało, już pytać bank. Pytanie trzecie. Czy korzystnie jest uzbierać na wkład własny, czy dać drugą nieruchomość pod zastaw? <clears throat> Osobiście uważam, no, że lepiej jest mieć wkład własny w gotówce. Dlaczego? A chociażby dlatego, że mamy dużo więcej możliwości po prostu. Dużo więcej banków jest w stanie nam udzielić takiego finansowania już od 10%. Oczywiście w sytuacji, kiedy nie mamy w ogóle, no to jest tak naprawdę jedyna opcja, tak? Natomiast jeżeli mamy drugą nieruchomość i mamy wkład własny i zastanawiamy się, co wybrać, to posiadając tylko i wyłącznie, dając tylko mieszkanie na wkład własny, przede wszystkim zostaje nam tylko i wyłącznie jeden bank. Dwa, jeżeli coś się stanie, to tracimy obydwie nieruchomości, tak, jeżeli kredyt przestanie być spłacany. Natomiast jeżeli mamy wkład własny w gotówce, to liczba banków, które nam się otwiera, jest dużo wyższa, więc też możemy wybrać sobie ofertę, którą chcemy. No i jeżeli z jakichkolwiek innych powodów któryś z banków nie dałby nam kredytu, no to zostają pozostałe, tak? Więc gdzieś tam jest ta dywersyfikacja ryzyka i no to jest to po prostu bezpieczniejsze dla Was. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną.
Pytajcie, zostawiajcie komentarze, możecie pisać wiadomości. Postaram się sukcesywnie na nie odpowiadać, również nagrywać takie właśnie filmiki. Też dajcie mi znać, czy w ogóle podobają Wam się, czy są dla Was ok, czy raczej wolelibyście w innej formie, to taki feedback byłby bardzo przydatny dla mnie po prostu. Także jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.